Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza: ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu, Zajordanie, Galilea pogan, lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok Jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. A obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tę niedzielę Słowa Bożego widzimy, że w pierwszym czytaniu słyszymy proroka Izajasza i to, co było proroctwem w Ewangelii Świętego Mateusza, już się spełnia. Stary Testament zapowiada to, co nadejdzie i realizuje się w Nowym Testamencie. Co to za ziemia Zabulona i ziemia Neftalego na drodze ku morzu?
To miejsce handlowe, to miejsce, gdzie ludzie się spotykają, wymieniają nie tylko dobra, kupując i sprzedając, ale też wymieniają myśli, rozmawiają. Ale to jest Galilea pogan. Tam dużo pogaństwa się wkrada. Z różnych stron świata przybywają poganie i uczą mieszkańców Galilei, jak wprowadzać nowe formy zaklęć, czy czegoś na szczęście, czy czymś się zabezpieczyć. Po prostu ludzi wierzących zamieniają w ludzi wierzących w fałszywe bóstwa. I na tym właśnie polega pogaństwo, że to są ludzie wierzący. Poganie to są ludzie wierzący, którzy wierzą w fałszywe obrazy Boga. Poganie to nie są ludzie ateiści, to nie są ludzie agnostycy, to są ludzie, którzy często mają wiele praktyk religijnych. Nawet Pan Jezus mówi, nie bądźcie jak poganie. Oni myślą, że przez swoje wielomóstwo, przez wiele modlitw będą wysłuchani. Wy nie bądźcie podobni do nich. Słowo Boże jest dane nam po to, abyśmy rozpoznawali, gdzie jest prawda, gdzie jest fałsz. Słowo Boże jest jak miecz obosieczny, które rozcina nasze wnętrze. Ono, to wnętrze może zaboleć, kiedy rozetnie i zobaczymy, jakie jest w nas pogaństwo, to znaczy jaki sposób myślenia diabelski wręcz, nie po Bożemu. I dzisiejsze drugie czytanie jest bardzo wyraźne i dzisiaj Pan Jezus, kiedy mówi o nawracaniu się, to święty Paweł konkretyzuje, na czym by polegało to nawracanie się. Na przyjęciu upomnienia. Upominam was, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Przez świętego Pawła mówi Jezus Chrystus. On nie mówi tego od siebie. To Jezus Chrystus mówi do pierwszych chrześcijan, abyście żyli w zgodzie, tak pisze święty Paweł, i by nie było wśród was rozłamów, abyście byli jednego ducha, jednej myśli. Kiedy Duch Święty stąpił w dniu Pięćdziesiątnicy, to wszyscy byli jednego ducha, jednej myśli. Ale później wstępował duch podziału, czyli diabolos, ten, który dzieli, diabeł po polsku mówiąc. Ten, który dzieli, to diabeł. Gdzie można rozpoznać dzieła diabła? Szczególnie tam, gdzie ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać, gdzie się kłócą, gdzie się nienawidzą, gdzie zamykają drogi do siebie, gdzie piszą, że to jest zakaz wjazdu, że ten prywatny, że już furtki, które wcześniej były otwarte, już są zamknięte, już nie odwiedzają się. To są dzieła diabła.
Dzieła Boga, to powiedzenie staropolskie, można by przypomnieć sobie takie przysłowie: gość w dom, Bóg w dom. Staropolskie powiedzenie mówiło o gościnności, o tym, jak Bóg wchodzi w tej drugiej osobie do mnie. I cokolwiek ja tej osobie usłużę, to usłużę samemu Bogu. Budowanie jedności jest bardzo trudne i jest to dzieło Boga. Dlatego potrzeba modlić się. Mamy też tydzień modlitw o jedność w Kościele i my często mówimy o jedności między chrześcijanami, żeby się nie kłócić, ale przede wszystkim najpierw trzeba zacząć od siebie, od swojej rodziny, od swoich sąsiadów, z tymi, którymi jesteśmy najbliżej. Bo łatwo mówić, że ja jestem w jedności, nie wiem, z jakimś mieszkańcem Grenlandii czy jakiejś Australii, kiedy on jest daleko i nic mi nie zawadza. Ale jeżeli jestem z kimś przez ścianę czy przez mur, ogrodzenie, to jest często bardzo trudne, szczególnie kiedy narastają różnego rodzaju konflikty, jak w tym filmie Sami swoi, Kargul i Pawlak ciągle się tam kłócili, godzili. Ale właśnie chodzi o to, żeby się pogodzić, nie po to, żeby nosić w sobie tę ciągłą złość, ale właśnie nawet kiedy człowiek się pokłóci, umieć powiedzieć sobie przepraszam, nie kłóćmy się dalej. Ten piękny zwyczaj, że dzielimy się opłatkiem, to właśnie był po to, żeby iść z tym opłatkiem do sąsiada, żeby się podzielić, pogodzić, żeby być jedno. Że jedyną rzeczą, która będzie nas dzieliła, to dzielenie się opłatkiem. W tym sensie, że to będzie łączyć, ale opłatek będzie podzielony. Ale nie żebyśmy my byli podzieleni. Dzisiaj to jest zadanie dla każdego z nas. Budowanie jedności. Z tej jedności będziemy sądzeni. Staniemy przed tronem Bożym i Pan Jezus zapyta, jak wnosiłeś pokój? Jaki pokój niosłeś, żeby budować tę jedność? Oczywiście nie może być ta jedność zbudowana na fałszu, na kłamstwie, ale na wyjaśnianiu sobie pewnych spraw, na budowaniu tej trudnej jedności, na prawdzie, nie na jakiejś iluzji, że rezygnujemy z tego czy z tamtego, co jest prawdą. Warto też sobie uświadomić, że jesteśmy Kościołem, jesteśmy ciałem Chrystusa. Ten Kościół jest Chrystusa, nie nasz. I Chrystus Jako głowa może cierpieć i dzisiaj z tego powodu, że jego ciało jest ranione podziałami. I dlatego dzisiaj warto tak prosić Pana Jezusa, aby Kościół zbudowany na fundamencie apostołów, pierwszy z powołanych, słyszymy, jest Szymon, zwany Piotrem, żeby ten Kościół w skali takiej globalnej, czyli cały Kościół powszechny, ale też i nasz tu w Leoncinie, stanowił jedno, byśmy byli jednej myśli. Żeby być jednej myśli, trzeba te myśli przyjąć od Boga. Często tak jest, że ludzie bardziej te myśli ze świata przyjmują do serca i przyjmują jakąś dziwną zasadę, że rozpoznaje prawdę na zasadzie czuję lub nie czuję. To jest prawdziwe, no bo czuję, że jest prawdziwe. Prawdę nie czuje się, prawdy się nie czuje, kłamstwa się nie czuje, grzechu się nie czuje. To nie jest coś, co można wyczuć, chyba że ktoś ma wyczulone sumienie. Ale tak naprawdę potrzeba rozumu. To rozum rozpoznaje, czy to prawdę, czy dobro. I dlatego potrzeba rozumem rozmyślać Słowo Boże. Jest taka starożytna metoda czytania i przyjmowania Słowa Bożego. Nazywa się Lectio Divina. Lectio, czyli czytanie, divina to znaczy po Bożemu, nie takie zwykłe ludzkie czytanie, tylko tak jak Bóg chce. Zaczynamy od tego, że czytamy ze zrozumieniem. Widzimy, że to, co opisywał Izajasz, spełnia się 2000 lat temu, ale może się spełniać również i dzisiaj. Kiedy czytamy, możemy zacząć rozmyślać, czy my czasem nie żyjemy w tej cienistej krainie śmierci, gdzie ludzie sobie biorą pogańskie symbole na szczęście, jakieś, nie wiem, słoniki z poniesioną trąbą, czy jakieś drzewka szczęścia, czy jakieś pierścienie Atlantów, czy jakieś, dajmy na to, ja wiem, jakieś maski, czy różnego rodzaju elementy nie z chrześcijaństwa, tylko z pogaństwa, jakaś jemioła czy coś. To wszystko jest kraina śmierci. Żaden przedmiot, żaden demon nie może dać człowiekowi szczęścia. To jest kłamstwo diabła. Diabeł już od samego początku próbował Adamowi i Ewie wmówić, że będziecie szczęśliwi, jak zrobicie coś innego niż Bóg chce. Bo Bóg chce wam zabrać szczęście. I oni w to uwierzyli. Uwierzyli, że będą szczęśliwi, jak zrobią to, co Bóg im zakazał.
I rzeczywiście wchodzą wtedy w krainę śmierci, cienista kraina. Tam nie ma życia. Tam jest wieczne potępienie. Dlatego przychodzi do tej krainy Pan Jezus. Kafarnaum, ziemia Zabulona, Neftalego. To jest właśnie ta ziemia, do której przychodzi Chrystus ze swoją mocą rozświetlenia, rozproszenia ciemności. Święty Jan napisał w prologu swojej Ewangelii, że to światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Czy chcemy przyjąć Słowo, żeby ono zamieszkało w naszych sercach? Czy jest we mnie takie pragnienie: Panie, przemień moje serce. Chcę, żeby moje serce było kształtowane na nowo, stwarzane na nowo, tak jak Ty zaplanowałeś, według Twojego słowa. Nawracaj moje serce. Słowo greckie tutaj przetłumaczone na słowo nawracajcie się, metanoite, znaczy zmieniajcie myślenie. Wyrzucajcie z siebie te głupie myśli. Przyjmijcie Słowo Boga. Napełnijcie się mądrością z nieba, a wtedy napełnicie się byciem obywatelem nieba, Królestwie Bożym. Królestwo Boże się przybliża. Przybliża się być może też wojna jako znak do tego, żeby się jeszcze bardziej przebudzić, jeszcze bardziej należeć do Królestwa Bożego. Ktoś, kto należy do Królestwa Bożego, nie pokłada nadziei w tym świecie. I co może zrobić nam ktoś, jakiś wróg, kiedy jesteśmy obywatelami Królestwa Niebieskiego? No może nam odebrać życie, tak, może. Ale czy może nam odebrać życie wieczne? Dla człowieka, który należy do Chrystusa, kiedy oddaje życie Chrystusowi, to śmierć jest zyskiem, jak pisał święty Paweł. Jest jeszcze lepiej. Kończy się tutaj ta pielgrzymka, czy to walczenie ciągłe o to, żeby mieć łaskę uświęcającą w sercu. Owszem, mogą być też osoby, które nie walczą o to, żeby mieć tę łaskę uświęcającą, bo mówią, że wszyscy będą zbawieni, przecież jestem dobrym człowiekiem, a co z tego, że tam trochę Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek, przecież to jest normalne życie, wszyscy tak robią. Nie. To, że wszyscy, to nie znaczy, że wszyscy, bo może być tak, że jedna osoba tak nie robi. I to znaczy, że już nie wszyscy. Większość, tak, może tak być. Czasem może zdarzyć się, że pewna społeczność uważa, że jest wszystko w porządku, dlatego że większość tak robi. Ale sam Pan Jezus powiedział, że wąska jest droga, która prowadzi do nieba. Niewielu tam idzie. Łatwa i prosta przepaść. I wielu tam idzie, jest to autostrada wręcz.
I dlatego też, żeby zdobywać Królestwo Boże, nie wystarczy tylko deklaracja i tylko przynależność. Nie wystarczy nawet codzienna msza święta, bo to jest tylko minimum. A żeby się oprzeć atakom złego ducha, trzeba czegoś więcej. Święty Ignacy miał takie zawołanie: ad maiorem Dei gloriam, dla większej chwały Bożej. Wszystko, co myślę, co mówię, co czynię, nie robię tego dla siebie, tylko żeby Chrystus tym wszystkim był uwielbiony. Coraz to więcej, więcej, nie że mniej. Do większych, do wyższych rzeczy zostałem stworzony, wołał święty Stanisław Kostka. Warto tak popatrzeć na świętych, też popatrzeć na naszych przodków, na babcie, dziadków. Ja dziękuję Panu Bogu, że miałem takich właśnie moich przodków, którzy mnie ciągle inspirują, ciągle mówią z zaświatów, z tamtej strony nieba, z tamtej strony życia, mówią o swoim życiu, że wygrali, że zdobyli Królestwo Boże poprzez piękne życie, pracowite, pełne walki o życie wieczne, żeby się nie poddać różnym pokusom. I czasem mam wyrzuty sumienia, że ja tak nie umiem jak oni, ale modlę się, proszę ich o pomoc, o to, żeby przychodzili nam z pomocą. Wierzymy w świętych obcowanie. Nie jesteśmy tylko Kościołem tutaj na ziemi. Jest też Kościół cierpiący w czyśćcu, który nas może wspierać modlitwą. Sami sobie nie mogą pomóc. My możemy się modlić za nich. Jest Kościół triumfujący, ten w niebie, który nas wspiera, który też oczekuje na nas, zaprasza, przyjdźcie. I teraz jaką drogę wybierzemy? Czy wybierzemy drogę pogańską, czy drogę Chrystusową, to od nas zależy. Niedaleko wzgórz Golan jest taka miejscowość, nazywa się Cezarea Filipowa. Na cześć Cezara Filipa została, czy króla Filipa, została wybudowana i tam było wiele takich świątyń pogańskich i były świątynie Baala, świątynia na przykład Nergala, świątynia Pana. Był taki bożek Pan z kopytami, jest przedstawiany z ogonem. I w tym miejscu, gdzie Pan Jezus mówił do Piotra, że bramy piekielne go nie przemogą, kiedy mówi, że buduję mój kościół na tobie, to tam była taka szczelina. Tam składano ofiary z dzieci. Wrzucano do tej szczeliny, gdzie płynęła woda, dzieci żywe. Jeżeli z tej szczeliny wydobywała się krew, to oznaczało, że ten bożek przyjął ofiarę.
I Pan Jezus, kiedy mówi o tej szczelinie, to mówi o tym, że Kościół jest powołany do ratowania tych ludzi, że potrafi wyciągnąć z tej przepaści, z tej śmierci. Właśnie po to, żeby mieć taką moc i siłę wyciągania ludzi, którzy są zagrożeni oddania życia w piekło, potępienie w ręce tego bożka. Dlatego dzisiaj warto jeszcze raz prosić: Panie Jezu, przyjdź do naszego domu, do naszych rodzin, do naszej parafii, przyjdź do naszej ojczyzny. Dzisiaj jest 160. rocznica wybuchu Powstania Styczniowego. To też jest taki znak, żeby jeszcze wołać. Wielu naszych rodaków wtedy zginęło podczas powstania, ale walczyli o wolność. Czy ja potrafię tak walczyć o wolność? Czy mam w sobie nadzieję, że może się zmienić moje życie, życie rodzin? Ile to osób popada w depresję, popada w smutek, chęć popełnienia nawet samobójstwa. Trzeba wołać, żeby wyszli z tej doliny śmierci. Trzeba się za nich modlić, być przy nich, towarzyszyć im, nie zostawiać samych. Ale przede wszystkim <clears throat> oddawać w ręce Pana Boga. I prośmy dzisiaj przez wstawiennictwo Maryi, Królowej Polski, naszej Matki, o to, abyśmy byli właśnie zanurzeni w Słowie Bożym. To ona nas uczy, jak to Słowo Boże przyjąć, rozważać w sercu, pytać się, co ono oznacza dla mnie i żeby to Słowo rzeczywiście mogło w nas się stać ciałem, żeby zamieszkało w naszych sercach.